Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy istnieją pewne prywatne sprawy, których nie należy ujawniać po osiągnięciu podeszłego wieku? Wraz z upływem lat coraz ważniejsze staje się dbanie nie tylko o zdrowie i finanse, ale także o godność, granice osobiste i historie, którymi chcesz się dzielić. To, co zdecydujesz się zachować w tajemnicy, może chronić twoje relacje, spokój ducha, a nawet twoje dziedzictwo. W tym filmie przedstawimy pięć prywatnych spraw, których nie należy ujawniać w podeszłym wieku. Każda z nich może w cichy sposób wpływać na to, jak postrzegają cię inni, jak sam się czujesz i jaki szacunek okazują ci inni. Po obejrzeniu tego filmu nie tylko zrozumiesz, dlaczego zachowanie tych spraw w tajemnicy jest tak ważne, ale także poczujesz się pewniej, chroniąc historię swojego życia. Oglądaj film do końca, ponieważ te spostrzeżenia pomogą ci zachować godność, wzmocnić relacje i zapewnią ci spokój, wiedząc, że żyjesz mądrze. Zacznijmy więc. Numer jeden. Problemy finansowe. Jedną z pierwszych prywatnych spraw, których starsi mężczyźni i kobiety powinni unikać ujawniania, są ich problemy finansowe. Pieniądze są sprawą głęboko osobistą na każdym etapie życia, ale w starszym wieku zbyt otwarte mówienie o długach, oszczędnościach lub braku dochodów może czasem spowodować więcej problemów niż rozwiązań. Chociaż naturalne jest pragnienie dzielenia się ciężarami, zbyt swobodne mówienie o trudnościach finansowych może sprawić, że inni będą postrzegać cię jako osobę podatną na zagrożenia lub, co gorsza, jako kogoś, kogo można wykorzystać. Nie oznacza to, że powinieneś ukrywać swoją rzeczywistość przed osobami, którym ufasz najbardziej, ale oznacza to, że należy być wybiórczym. Przyjaciele, sąsiedzi i przypadkowi znajomi nie muszą wiedzieć, ile dokładnie masz na koncie bankowym, ani czy martwisz się o to, jak związać koniec z końcem. Z psychologicznego punktu widzenia zachowanie prywatności w kwestiach finansowych pomaga zachować poczucie niezależności i godności, nawet w trudnych czasach. Prawda jest taka, że im mniej inni wiedzą o twoich finansach, tym większą kontrolę zachowujesz nad swoim życiem. Weźmy na przykład osiemdziesięciodwuletniego Harolda. Na początku emerytury popełnił błąd, zbyt otwarcie mówiąc o swoich oszczędnościach podczas spotkań społeczności lokalnej. Wkrótce zaczął otrzymywać niekończące się propozycje inwestycji, prośby o pożyczki, a nawet subtelne naciski ze strony krewnych, którzy zakładali, że ma dużo pieniędzy do wydania. Z czasem Harold zdał sobie sprawę, że jego otwartość kosztowała go spokój ducha. Obecnie dzieli się szczegółami finansowymi tylko z najbardziej zaufanymi członkami rodziny i doradcą finansowym i czuje się znacznie bezpieczniej. Wniosek jest prosty. Rozmowy o pieniądzach powinny pozostać w bezpiecznych granicach. Dzielenie się każdym szczegółem może otworzyć drzwi do osądzania, a nawet wykorzystywania, podczas gdy dyskrecja chroni nie tylko finanse, ale także reputację. Z wiekiem chcesz, aby ludzie dostrzegali twoją mądrość i obecność, a nie oceniali cię na podstawie zawartości portfela. Ochrona tej prywatnej kwestii pozwala żyć z pewnością siebie, wiedząc, że twoja godność i niezależność pozostają nienaruszone. Numer dwa. Konflikty rodzinne.
Kolejną prywatną sprawą, którą należy pilnie strzec w podeszłym wieku, są konflikty występujące w rodzinie. Każda rodzina ma nieporozumienia, czy to dotyczące pieniędzy, obowiązków opiekuńczych, czy dawnych urazów, które wydają się nie mieć końca. Jednak po osiągnięciu późnego wieku zbyt otwarte mówienie o tych konfliktach osobom postronnym może przynieść więcej szkody niż pożytku. Może to wywołać plotki, zaszkodzić reputacji bliskich, a nawet podważyć szacunek, jakim darzą cię inni. Kiedy napięcie rośnie, naturalną rzeczą jest chęć wyładowania się, zwłaszcza jeśli czujesz się niezrozumiany lub zraniony przez dzieci, wnuki lub krewnych. Jednak publiczne ujawnianie tych konfliktów często pozostawia blizny, które niełatwo jest naprawić psychicznie. Osoby starsze, które dzielą się zbyt wieloma sporami rodzinnymi, mogą zacząć odczuwać żal, ponieważ to, co kiedyś było sprawą prywatną, staje się historią powtarzaną przez innych bez troski. Sprawy rodzinne są delikatne, a ich upublicznianie może pogłębić podziały zamiast przynieść ukojenie. Weźmy na przykład siedemdziesięciodziewięcioletnią Margaret. Pewnego razu opowiedziała sąsiadom o kłótniach między jej dwoma dorosłymi synami, wierząc, że po prostu wyjaśnia, dlaczego czuje się zestresowana. Wkrótce sąsiedzi zaczęli dyskutować o jej rodzinie za zamkniętymi drzwiami, a historia rozeszła się w sposób, którego Margaret nigdy nie zamierzała. Jej synowie w końcu się o tym dowiedzieli i zamiast zbliżyć ich do siebie, konflikt się pogłębił. Margaret zdała sobie później sprawę, że zachowanie pewnych spraw w tajemnicy pozwoliłoby zachować godność zarówno jej, jak i jej dzieci. Zachowanie rodzinnych nieporozumień w tajemnicy nie polega na zaprzeczaniu prawdzie, ale na wyborze odpowiedniego miejsca i odpowiednich osób, którym można się zwierzyć. Doradcy lub poradnicy duchowi mogą zapewnić bezpieczną przestrzeń do rozmowy, ale opinia publiczna nie musi znać szczegółów. Ochrona tych spraw świadczy o dojrzałości i pomaga zachować jedność dla kolejnych pokoleń. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, dodaj komentarz numer dwa poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Przejdźmy teraz dalej. Numer trzy. Błędy z przeszłości. Wraz z upływem lat starsze osoby mają coraz większą pokusę, aby powrócić do wyborów, których dokonały dawno temu. Czasami historie te wychodzą na jaw podczas rozmów z sąsiadami, znajomymi, a nawet nieznajomymi. Jednak nie każda część przeszłości musi być ujawniana. Zbyt swobodne dzielenie się starymi błędami może sprawić, że inni będą postrzegać cię przez pryzmat żalu, a nie mądrości, którą zdobyłeś w podeszłym wieku. Ciągłe powracanie do mrocznych stron przeszłości może jedynie wywołać niepotrzebne osądy lub litość. Nie oznacza to, że powinieneś ukrywać swoją historię. Prawda jest taka, że każdy ma rozdziały, które chciałby napisać inaczej, ale dyskrecja ma znaczenie.
Możesz przyznać się do wyciągniętych wniosków bez podawania wszystkich bolesnych szczegółów. Z psychologicznego punktu widzenia, opowiadanie o błędach w niewłaściwym otoczeniu może wzmocnić poczucie winy i utrzymać się w starych ranach, zamiast skupić się na rozwoju, który nastąpił później. Wybierając, czym się dzielić, a co zachować dla siebie, chronisz swoją godność i skupiasz się na mądrości, którą dało ci życie. Weźmy na przykład Leonarda, obecnie osiemdziesiątpięciolatka, który w wieku siedemdziesięciu lat często otwarcie mówił o swoich niepowodzeniach w biznesie i bólu związanym z rozpadającym się małżeństwem, mając nadzieję. Często otwarcie mówił o swoich porażkach w biznesie i bólu związanym z rozpadającym się małżeństwem, mając nadzieję, że szczerość zbliży go do innych. Zamiast tego spotkał się z reakcjami współczucia lub cichej krytyki, a niektórzy traktowali go nawet jak osobę kruchą lub niezdolną do działania. Z czasem Leonard nauczył się, że może mówić o odporności, wytrwałości i lekcjach, które wyniósł z życia, nie ujawniając wszystkich osobistych porażek. Zmieniając sposób opowiadania swojej historii, zaczął inspirować innych, zamiast umniejszać swoją wartość. Kluczem jest równowaga. Podziel się swoją historią na tyle, aby przekazać mądrość, ale nie ujawniaj szczegółów, które pozbawiają cię poczucia siły. W wieku osiemdziesięciu lat lub więcej ludzie postrzegają cię jako źródło wskazówek i perspektywy. Ochrona prywatności swoich przeszłych błędów gwarantuje, że twoje dziedzictwo będzie odzwierciedlało odporność, a nie żal. Twoje życie powinno być zapamiętane ze względu na to, jak pokonałeś trudności, a nie jak upadłeś. Numer cztery. Szczegółowe opisy problemów zdrowotnych. Wraz z wiekiem zdrowie staje się naturalnie częstszym tematem rozmów. Często wspomina się o bólu, wizycie u lekarza lub codziennych wyzwaniach związanych z przyjmowaniem leków. Jednak jedną z prywatnych spraw, o których nie należy mówić zbyt otwarcie, są szczegółowe opisy problemów zdrowotnych. Nadmierne mówienie o chorobie, wynikach badań lub każdym dyskomforcie może nieumyślnie zmienić sposób, w jaki postrzegają cię inni. Zamiast być cenionym za swoją mądrość, poczucie humoru lub towarzystwo, ryzykujesz, że będziesz postrzegany wyłącznie przez pryzmat swoich dolegliwości. Z psychologicznego punktu widzenia, roztrząsanie kwestii zdrowotnych w każdej rozmowie może również wzmocnić nastawienie na spadek formy, a nie witalność. Kiedy nieustannie mówisz o chorobie, zarówno ty, jak i inni skupiacie się na ograniczeniach, a nie na odporności. Chociaż naturalne jest pragnienie współczucia, nadmierne ujawnianie szczegółów dotyczących zdrowia może wywołać raczej litość niż szacunek. Ochrona prywatności dotyczącej zdrowia pozwala kontrolować narrację swojego życia i podkreślać cechy, które nadal są silne. Pomyśl o Samuelu, osiemdziesięciu jeden lat. Pod koniec lat siedemdziesiątych prawie codziennie rozmawiał z sąsiadami i znajomymi o swoim ciśnieniu krwi, zapaleniu stawów i trawieniu. Z czasem ludzie zaczęli unikać dłuższych rozmów z nim, zakładając, że każda interakcja będzie skupiała się na narzekaniach. Kiedy Samuel postanowił zachować prywatność informacji dotyczących swojego zdrowia i skupić się na dzieleniu się historiami i zainteresowaniami, zauważył, że jego życie towarzyskie ożywiło się.
Ludzie znów chcieli przebywać w jego towarzystwie, a on w zamian czuł się bardziej żywy. Oczywiście są sytuacje, w których szczerość jest konieczna w stosunku do lekarzy, opiekunów lub bliskiej rodziny, którzy muszą zrozumieć twój stan zdrowia, ale rozpowszechnianie wszystkich szczegółów nie jest konieczne i nie jest pomocne. Zachowanie prywatności w tej dziedzinie pozwala zachować godność i nie sprowadza cię do listy objawów. W wieku osiemdziesięciu lat i więcej twoja obecność jest znacznie ważniejsza niż historia twojego zdrowia. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj numer cztery poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Teraz przejdźmy dalej. Numer pięć. Prywatne urazy. Jedną z najbardziej szkodliwych prywatnych spraw, które można ujawnić w podeszłym wieku, są głębokie urazy, które nadal nosisz w sobie. Przez lata wiele osób gromadzi rozczarowania, nieudane związki, straconych szans lub żale, które nigdy nie zostały rozwiązane. Chociaż w danej chwili otwarte mówienie o tych krzywdach może sprawiać satysfakcję, wielokrotne ich ujawnianie może uwięzić cię w goryczy i sprawić, że inni będą postrzegać cię jako osobę surową lub nieprzejednaną. Na tym etapie życia sposób, w jaki radzisz sobie ze starymi urazami, często kształtuje to, jak inni cię pamiętają. Z psychologicznego punktu widzenia zbyt silne trzymanie się żalu sprawia, że pozostajesz emocjonalnie związany z sytuacjami, które powodują ból. Zbyt swobodne dzielenie się tymi negatywnymi historiami nie przynosi wolności. Przenosi tylko ciężar na tych, którzy słuchają. Zamiast zbliżać innych do siebie, może to ich odciągać, sprawiając, że niechętnie spędzają czas z kimś, kto wydaje się tkwić w gniewie lub żalu. Weźmy na przykład osiemdziesięcioczteroletnią Helen. Przez lata często opowiadała o tym, jak jej siostra ją skrzywdziła. Kilkadziesiąt lat temu, mimo że większość jej życia była pełna radości, ludzie zaczęli kojarzyć ją głównie z tymi starymi skargami. Kiedy Helen w końcu postanowiła przestać publicznie dzielić się tymi urazami i skupić się na wdzięczności, jej relacje z innymi poprawiły się, przyjaciele znów cieszyli się jej towarzystwem, a ona sama poczuła się lżejsza, nie powracając już przy każdej okazji do przeszłości. Ochrona prywatnych urazów nie oznacza zaprzeczania temu, co się wydarzyło, ale oznacza odmowę pozwolenia, aby te historie definiowały ostatnie rozdziały twojego życia. Wybaczenie, a przynajmniej zaprzestanie ciągłego powtarzania tych historii, pozwala twojej obecności promieniować spokojem zamiast bólem. W podeszłym wieku ludzie oczekują od ciebie nie tylko wspomnień, ale także perspektywy. Chroniąc te prywatne uczucia, okazujesz siłę, dojrzałość i mądrość, pozostawiając po sobie dziedzictwo spokoju, a nie konfliktu. Błysk ostatnich myśli. Kończąc ten film, zastanów się dokładnie nad pięcioma prywatnymi sprawami, które omówiliśmy. Każda z nich przypomina, że starość to nie tylko to, czym się dzielisz, ale także to, co decydujesz się chronić. Co najbardziej ci się wyróżniło? Czy widzisz siebie w którymś z tych przykładów, czy też czujesz się zainspirowany do bardziej ostrożnego strzeżenia niektórych aspektów swojego życia?
Idąc dalej, prawda jest taka, że godność w późniejszych latach życia często opiera się na dyskrecji. Nie ujawniając zbyt otwarcie problemów finansowych, konfliktów rodzinnych, błędów z przeszłości, szczegółów dotyczących zdrowia i prywatnych urazów, chronisz swój spokój ducha i sprawiasz, że inni postrzegają cię jako osobę silną i mądrą, a nie wrażliwą. Nie chodzi tu o milczenie, ale o mądrość w wyborze, kiedy i z kim dzielić się głębszymi aspektami swojej historii. Pamiętaj, że celem starości nie jest tylko spojrzenie wstecz, ale życie z pewnością siebie w teraźniejszości. Chroniąc te prywatne sprawy, wzmacniasz swoje relacje, zachowujesz szacunek i tworzysz spuściznę spokoju i siły dla tych, którzy cię kochają. Dziękujemy za dołączenie do nas dzisiaj. Chętnie poznamy Twoją opinię. Dodaj komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której nauczyłeś się dzisiaj, oraz tym, jak zamierzasz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje opinie są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich dzielić. Czytanie Waszych komentarzy stanowi dla nas ogromną motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, polub go, zasubskrybuj nasz kanał i udostępnij. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które dostarczają informacji i inspirują. Dziękujemy za obejrzenie i zapraszamy do obejrzenia kolejnego filmu.